Bank Spółdzielczy w Lubaczowie. Miejsce, w którym odnajdziesz wiele towarzystw ubezpieczeniowych. Miejsce, w którym to polisa ubezpieczeniowa dopasowywana jest do Twoich potrzeb. Miejsce, w którym zyskasz ochronę przed kapryśnym i niepewnym losem. W Banku Spółdzielczym w Lubaczowie ubezpieczysz swój dom, samochód, majątek firmy lub gospodarstwo rolne. Ubezpieczysz życie swoje i swoich bliskich. Ubezpieczysz wszystko to, co Twoim zdaniem zasługuje na ochronę. Pamiętaj, nawet szczęśliwi potrzebują ubezpieczenia.
W miesiącu maju odnotowaliśmy dwadzieścia osiem zdarzeń, podczas których interweniowały jednostki ochrony przeciwpożarowej z terenu powiatu lubaczowskiego. Przy likwidacji skutków tych zdarzeń łącznie brało udział pięćdziesiąt dziewięć zastępów oraz pracowało dwieście osiemdziesiąt trzech ratowników zarówno Państwowej, jak i Ochotniczej Straży Pożarnej. dwadzieścia jeden naszych interwencji dotyczyło miejscowych zagrożeń i w przypadku tych zdarzeń najczęściej usuwaliśmy skutki kolizji, wypadków komunikacyjnych oraz skutki gwałtownych zjawisk atmosferycznych. Podczas likwidacji tych zdarzeń, e, brało udział w sumie, mm, trzydzieści dziewięć zastępów Straży Pożarnej oraz stu dziewięćdziesięciu sześciu strażaków. Sześć naszych interwencji dotyczyło pożarów, przy których w sumie brało udział osiemnaście zastępów Straży Pożarnej oraz pracowało, e, osiemdziesięciu strażaków. dwudziestego drugiego maja dwa tysiące dwudziestego piątego roku około godziny jedenastej piętnaście doszło do pożaru budynku warsztatowego w miejscowości Wola Wielka w gminie Narożów. W momencie przybycia pierwszych jednostek Straży Pożarnej, e, budynek był całkowicie objęty ogniem. Działania strażaków polegały przede wszystkim na ugaszeniu ognia poprzez podanie środka gaśniczego na palący się budynek oraz, e, obronie budynków sąsiadujących. W tym zdarzeniu poszkodowane zostały dwie osoby, którym, e, została, e, udzielona, e, pomoc medyczna przez strażaków, a następnie zostały przetransportowane do szpitala przez zespoły ratownictwa medycznego. W wyniku tego zdarzenia spaleniu uległa konstrukcja całego budynku, która była drewniana, wraz z całym wyposażeniem oraz trzy pojazdy znajdujące się wewnątrz. Dodatkowo w wyniku silnego promieniowania cieplnego uszkodzonych zostało cztery kolejne pojazdy. Właściciel wycenił straty na około pięćset tysięcy złotych. Podczas tego zdarzenia brało udział sześć zastępów, e, Straży Pożarnej oraz pracowało trzydziestu strażaków.
Pamiętajmy o regularnym sprawdzaniu przewodów, drożności przewodów kominowych oraz przewodów wentylacyjnych. Pamiętajmy również o systematycznych przeglądach instalacji mających wpływ na bezpieczeństwo w naszych budynkach, takich jak instalacja elektryczna czy gazowa. Nieustająco zachęcam do zainstalowania czujnika tlenku węgla oraz czujki dymu, szczególnie w pomieszczeniach, w których znajduje się wyposażenie stanowiące potencjalne źródło emisji tlenku węgla oraz w pomieszczeniach sąsiadujących, w których mieszkańcy spędzają dużo czasu. A jeżeli mamy zainstalowane takie czujniki, pamiętajmy o sprawdzeniu ich poprawnego działania.